Dzień dobry, witajcie. Kłaniam się niziutko. Dzisiaj, dzisiaj myślę, że <gimnastyka>, gimnastyka będzie ciekawsza. Nie, nie będzie lajtowo. <gimnastyka> nie, no w ogóle nie będzie lajtowo, w ogóle będzie bardzo ciężko. Kto się cieszy? Ja. <gimnastyka> Trochę mi tak gdzieś... Ten ból się przemieścił, bo mi wygrzał plasterek. Także plasterek polecam. Plastery są dobre na nadciągnięcie, nadciągnięte mięśnie. Kochani, Boże, jakoś tak krzywo, coś dzisiaj nie wiem, może będzie lepiej. Chociaż i tak jest krzywo, kochani. Dywanik jest okrągły, także to tak te kąty gdzieś się rozpłynęły. Witajcie. Kłaniam się niziutko i zaczynamy od koła. I jedną ręką, i drugą ręką. I jedna, i druga, i raz, i dwa. Jak tam, kochani, samopoczucie, jak się czujecie, jak działa samodyscyplina. Bardzo mi się, Selu, się to podobało, jak mówisz 22, 30, ale to nie jest problem. Godzina jak każda inna, prawda? Ja to mówię wtedy tak, szczęśliwa godzina. Bierzemy się za ćwiczenia, żeby odhaczyć codzienną gimnastykę. I już od razu robi się lepiej, i już się robi przyjemniej, i już się robi weselniej. No nie tak? <grystanie> U nas tak troszeczkę chmury, jak widzicie. Także troszeczkę słoneczko świeci, ale za chmurę nie jest tak upalnie. O, nie jest tak upalnie. Zaraz minutka minie. O, wczoraj zjadłam pomidorka, dzisiaj widzę, że dwa, zjem dwa następne. Bardzo mi się to podoba. To o, ta uprawa pomidorków na balkonie. Okej, okay. ćwiczenie numer jeden mamy za sobą. Wspominałam wam, że maluję. Tak, moje malowanie. Malowałam najpierw anioły. Wszystkie się rozeszły. A teraz, kochani, jestem na etapie malowania róży. Mam taką różę w ogródku, mam zdjęcie tej róży. No, to jest tak jeszcze pośrednia, ale powiem Wam, że jest to wymagające. To nie jest proste, ale jak jest, nie jest proste, to jest do zdobycia, i to wtedy przełamujemy się. Zastanawiamy się, jak to zrobić, z której strony do tego podejść, a może z tej spróbować, a może z tej. I wtedy, no, tak wygląda dro droga do celu. Do sukcesu, że idziemy w jakimś kierunku, jest jakaś pasja, otwiera nam się pasja, bo na przykład lubimy najpierw wyszyć, a później już kroimy i szyjemy i w ogóle projektujemy. Nie? To tak w ramach życia. Ok, kochani, ćwiczenie następne, czyli przysiady. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, z wymachem osiem, dziewięć, dziesięć, no i tak do dwudziestu jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dobrze mi idzie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, 60. Uf. Uf. A teraz w ramach przerywnika opowiem wam, to był fakt. Znajomi, małżeństwo, M i J, tak powiem inicjałami, przeprowadzali się. Było już wiele lat, a takie wieloletnie małżeństwo, słuchajcie, przeprowadzali się. No, mieszkali 15-20 lat w tym domu, przechodzili na swoje, a mieszkali w takim dużym pomieszczeniu na poddaszu. W którym była taka zrobiona, duża szafa? I za tym szafą moja koleżanka miała buty. No i przeprowadzają się, I Szanowny Małżonek, mówi tak. Ależ kochanie, dla po co ty zbierasz tyle pudełek? Całe życie zbierałaś te pudełka po butach. Wyrzuć wszystko. On mu, ona mówi tak. Ależ się nie, kochanie, tam są wszędzie buty. To są pudełka oryginalne z butami, odkąd jesteśmy małżeństwem. 200. A on mówi, no chyba żartujesz, nie? A ja mam te jedne. No tak bywa. A ona wszystkie w poważaniu, jakiekolwiek rzeczy życiu nie kupiła, zawsze z każde I mówi jeszcze paragon w środku. Kochani, ja? Można? Można. Okej, okay, dobra. Uf, zasapałam się, ale jedziemy dalej. I skręty. Tak, że patrzymy się, co jest za nami. Uf. Może jakiś gołąb przyleci, kawki. Dzisiaj wrony nie ma. Ja Żaden koncert tutaj się nie odbywa. No co to? Ptaki, halo. Tutaj cały świat was słucha, a tu żadnego koncertu. Chyba za gorąco. W sobotę rano będzie lepiej. No i kochani, zostałam w pracy. Znaczy zostałam. Nam współpracujemy, mój dział z innym działem, no i tam przychodzą, wzgadniamy pewne rzeczy. No i pewnego dnia się w końcu pytam faceta, no facet, ja wiem, taki wezmę koło 40-35-40. No, jak ma na imię? Przedstawiam się, ja jestem Magdalena. A on mówi Andrii, okej. Okay. No i tak ta powtarza ta Magdalena, i jakoś tak nie wychodzi mu ta Magdalena, jakoś tak nie wiem, może nie słyszał, no mnie zna. No i ja chcąc mu pomóc, mówię do niego, że. Taka była piosenka niemiecka Maria Magdalena, a on nagle tak Maria Magdalena i przychodzi i mówi Guten Morgen Maria Magdalena. I tak mu się to podoba, bo jego córka ma na imię Marii. No i kochani, jak to przez skojarzenia można szybko zap zapamiętać ano takie. Samo życie, prawda? No i w końcu się śmieję, bo ja mówię, no koleżankiem nie tak. No, takie to jest przyjemne, no, morem. Zostałam Maria Magdalena, ale ja jestem Magdalena Izabela. No tak, to w sumie inna osoba. No ale jeżeli Maria Magdalena, niech będzie, przyjmuj. Jak się urodziłam, to mama. Do taty mówi. Pójdziesz, zapiszesz Agata Magdalena. Tata poszedł, zapisał i wrócił. I jak zapisał? Magdalena Izabela. <grytanie> Także kochani, kłaniam się Wam dziutko. Magdalena Izabela. Wel Maria Magdalena. <grytanie> I zaraz się śmieję, to jest mój pseudonim artystyczny. Maria Magdalena. Ok, robiliśmy koła. To teraz jeszcze wymachy rogami. Także tu ja jestem. Była kiedyś taki, tak był artystka ze spalonego teatru, tak? No. Artystka jest, tylko teatr z Ale jeszcze był inny odzew, bo. Nie wiem, czy pamiętacie, czy u was takie to było modne, bo to było z te. Nie, to było z Arii Rwi kota za ogon. No. Okej. Okay. To tak jak już. Ktoś nie umiał śpiewać, to była taka aria, rwij kota za oko. <śmiewanie> Dobrze, kochani, machamy, machamy, jeszcze chwilę pomachamy i zaraz zrobimy gimnastykę dla kręgosłupa. Dla naszego. Każdy robi, posłuchajcie, kochani, dla każdy dla swojego kręgosłupa, bo każdego kręgosłupa to lubi. Czyli jak zadamy sobie pytanie, co lubi nasz kręgosłup? Magdalena, co lubi Twój kręgosłup? Mój kręgosłup lubi ćwiczenia. I lubi ćwiczenie to. Czyli stajemy szeroko na nogach, ręce szeroko i prawa ręka do lewej nogi. Raz, dwa, Raz, dwa. O, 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 ho, ho! ho, ho. zamach widziałam. Raz, dwa. Trzeba stabilnie stanąć. Dwa. Raz, dwa. Ja myślę, że nie tylko kręgosłup lubi to ćwiczenie, ale w ogóle nasze ciało lubi to ćwiczenie, ale jest dobre. Muszę przyznać, że jest dobre. O, dzisiaj pora na kobry, tam byśmy nie robili kobry. Chociaż jeszcze skłony na taborecie też zaraz zrobimy. A jeszcze chwilę. Ciepło mi się zrobiło. Gorąco, gorąco. Ale co człowiek nie zrobi, żeby zadowolić swój kręgosłup? O, dobrze, no, bierzemy stołeczek. Kochani, każdy swój, a widzicie, jeszcze pomidorek. A on, żółty, żółty, żółty. No, niby ma być czerwony. No stąd jeszcze nie jadła z tego krzaczka. Lecimy. Opieramy nogą stabilnie. Się o taborety lub o coś stabilnego. I robimy skłony. Trzeba najpierw sprawdzić, czy się, wiecie, nie dygnie. Tak, nie poleci. Można się przytrzymać. Takie to w ćwiczenia tym kręgosłupie, co, co tygryski lubią najbardziej. <gryzki> tygryski najbardziej lubią gimnastykę. Łatwiejszą, lżejszą. Kochani, gimnastyka jest po to, abyśmy nasze ciało doprowadzili do równowagi. I nasz umysł i nasze płuca żebyśmy się dotleniali, żebyśmy lepiej spali. O, jak ja dzisiaj spałam jak zabita, o, kochani. I chyba trochę zmordowanie wyszło. Ten plaster mnie grzał, ale jak mi się spało dobrze. No i czwarta dwadzieścia. Otworzyłam oczy i mówię, o, wstałam. Wstaję, wstaję. Okej. Okay. Zaraz mienimy nutkę. I zaraz mienimy nogę. Zrobiłam wczoraj zakup kochani oczywiście jak to jest. Lubię chodzić do Aldi. Może nie lubię tam już tak wiecie ale to jest tak że tam oprócz jedzenia to są tak po pierwsze przeceny fajne oni przywożą to tak nie było i nagle jest przecenione widocznie rozsyłają po sklepach po tych akcjach. I kochani wczoraj kupiłam kołdrę 2 na 2 20. No niby miałam dużą kołdrę taką podwójną nie na łóżko dwuosobowe. Jaką, posłuchajcie, taką spinaną z dwóch. Jaka kołdra. 25 euro. No to 25 euro razy 4 to jest stówka. Tam jeszcze jest powiedzmy z groszami. No i będzie 120 zł. Kochani, normalnie jestem pod wrażeniem. Jaka, i to jest taka, wiecie, spinana, nie? Można zrobić lżejszą. Taką zimową. Powiedzmy. Ale jaka fajna, jaka fantastyczna. Nagle się okazało, że ta co była, no oczywiście, że mieliśmy około 3 kochani, ze ale no nie, no to puchowa to za tak gorąco, wiadomo, to taka zimowa, bo my w sypialni nie grzejemy, kaloryfer jest zakręcony, ale, ale ta jest naprawdę, naprawdę fajna. Także to tak się śmieję, że lubię akcję Waldi, bo człowiek idzie w sumie to tak idę po jakieś owoce, a tak? A przychodzę z kołdrą. <głos》>, owoców nie kupiłam. No tam jakieś delikatnie kupię, ale. A i tak to. Tak. Zamknięcie tą babeczkę, co mówiła kołdra. Kołdra. No tak jakoś nie umiała powiedzieć. Sama się z siebie śmiała i mówiła kołdra. A to jest kołdra. Hej, okay. za chwilę skończymy. A te moje trzy kropki to tak mi się porozrastały. To są takie szalone kwiatki do rośnięcia. I one lubią upał. Zobaczcie. Takie były frędzelki. To to tak rośnie. I to są kwiatki, które można zostawić i pojechać na urlop. Przyjeżdżasz, podlewasz. Nawet nie bardzo one tam. No, no po prostu no, lubią gorące. Ja to w Grecji się z nimi spotkałam. Także to tak jakoś takie są mało wymagające, jeśli chodzi o tę wodę. No dobrze. Już chyba wystarczy. Przechodzimy na podłogę. Na podłogę. Przechodzimy. I zapraszam na Kochani, witam, witam na podłodze. Witam i ja zrobię pytań. Jest. Siadamy nogi szeroko i. Raz, dwa, trzy. Najpierw do jednej, później do drugiej. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I wyprost. Raz, dwa, trzy. Kochani, i wyprost. Skłon. Raz, dwa, trzy. I wyprost, klata do przodu. Skłon. Raz, dwa, trzy i we proste dwa trzy i we proste Raz, dwa trzy i wyprost. proste Raz, dwa trzy i we proste Raz, dwa trzy i wyprost. proste Raz, dwa trzy i we proste Raz, dwa trzy i we proste Raz, dwa trzy i wyprostę. Raz, dwa, trzy. I wyprostę. I raz, dwa, trzy. Uff. I dość już tych wyprostów. Teraz kochani, noga jedna zgięta w kolanie, druga wyprostowana daleko, daleko, daleko. I się układziemy. Nie wiem, czy mnie widać. Chyba mnie widać. Dobra, lecimy. Głowa do podłogi. Okay. Chyba powinniśmy policzyć tak do czterech, żeby było łatwiej. Czyli kładziemy się na podłogę, liczymy do czterech i dopiero się podnosimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. I zmiana. Oh. Raz, dwa, trzy, cztery. I zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. I zmiana, i tak jeszcze kilka razy. Raz, dwa, trzy, cztery. I zmiana. Raz, dwa, trzy. 4. Ok. A teraz idziemy. Robimy kobrę. No to dobrze kochani, zaczynamy. Robić kobrę. Patrzę, czy mi widać. Dobra, i teraz tak wiadomo jak wygląda. Ale zawsze przypomnę dla tych, co są pierwszy raz, jeszcze nie robili. Klękamy. Klęk podparty, łokcie wyprostowane. I robimy taki przysiad do tyłu. To jest przygotowanie na razie, i jedziemy do przodu, kładziemy biodra jak niżej się na. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Dwadzieścia, dwadzieścia jeden, robimy dalej. Dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, nie poddajemy się. Dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i jeszcze dwa, trzydzieści. Trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. I teraz się podnosimy, nogi wyprostowane. Głowa między nogi, między, no między nogi się nie da, ale między ręce. Ciepło mi. Okej. Okay. O, kochanie, fajnie było. Dziękuję za dzisiaj. Jest? Jest. No chociaż na koniec, pozdrawiam was bardzo serdecznie, cius do jutra. Do jutra.